Trwa rok Konstytucji 3 maja. W poniedziałek obchodziliśmy 230. rocznicę jej uchwalenia. Puławskie Forum Obywatelskie również dołączyło do świętowania tego historycznego wydarzenia. Przedstawiciele ruchu złożyli symboliczny wieniec pod puławskim pomnikiem upamiętniającym Konstytucję 3 maja. Jednak Forum Obywatelskie przy okazji tego święta postanowiło odnieść się także do otaczającej nas aktualnie rzeczywistości. We wpisie na swoich mediach społecznościowych forum wzywa rządzących do przestrzegania obowiązującej ustawy zasadniczej, której zapisy zdaniem organizacji są obecnie łamane. Forum Obywatelskie sprzeciwia się m.in. używaniu przez rządzących takich sformułowań jak element animalny czy gorszy sort. Aby wciąż przypominać o równości wszystkich wobec prawa i innych uniwersalnych wartościach, na tablicach ogłoszeniowych oraz pod siedzibą Biura Poselskiego Prawa i Sprawiedliwości widnieją plakaty i banery z napisem Konstytucja.